Którzy nawijają o tym, że mogę nawijać tylko o tym, że jestem od lat.
Siemano, tu mówi Karzeł. Dzisiaj wam chcę pokazać, jak widać moby z <clears throat> Atlantydy na spolszczeniu.
Albo o jakimś bounce, yo. Albo o tym, że tęskniłem, ziom. Wiesz, zwrotkę w życiu, wiesz, to aspekt w życiu, wiesz.
Więc wchodzimy do jakiegoś chińskiego klienta, którego mamy, i wchodzimy w folder pack i pliki monster szukamy.
Różnica między nami jest niewielka niestety. Nić porozumienia pękła, co? Co pierdolisz, że się zmieniłem? Różnica jak żyję, jak żyłem.
Cztery pliki, a jak ktoś ma Vistę, może sobie wpisać monster i kopiujemy te pliki.
Mówisz, że na pewno byłem wychowany w pięknym domu. Mieszkanie od dwudziestu jeden lat bez remontu.
Dajemy tab C
Mówisz, że wychowany w rodzinie szczęściu.
i szukamy folderu
Ostatni raz ojca widziałem w wieku lat pięciu.
z naszym Metinem, tam gdzie mamy spolszczenia, i to wklejemy do, za, do folderu pack.
Szczęśliwe dzieciństwo, pół na pół. Mama wszystko by dla mnie dała, ojciec chuj. Co urodziny, czekanie na telefon. Dziecko nie pojmie, że ojciec jest inną kobietą.
Dajemy wklej, wykonaj w następnych część konfliktów, trzech konfliktów i kopiuj i zmień.
Nie pojmie, jak można zapomnieć o urodzinach imieninach, gwiazdce, spać spokojnie, zapaść głęboki sen. Czy nie obudzisz marzeń jak ten?
A tego nie będę kopiował, bo już mam.
Każdy może iść na ludzi.
Jak, jak pomogłem, subskrybuj.
Sam nie wiesz, gdzie dokładnie jest prawda.
Dzięki za obejrzenie filmu.
Pewien siebie jak ćma lecisz do światła.
Pozdrawiam, Karzeł.
Obraz w głowie buduje.